Halio, halio, witajcie, cześć. Słuchajcie, ostatnio nagrywaliśmy o evencie, który w tamtym dniu wszedł. Filmik wyszedł w dzień następny, a dzisiaj już te nafarmione karty z eventów będziemy sobie otwierać. Także zobaczymy, jakie mamy szczęście. Patrzcie, przy okazji mamy jeszcze tutaj do otworzenia dwa booster paki. Dobra, może Charizarda weźmiemy tym razem. Otworzymy sobie dwa booster paki Charizarda. Zobaczymy, jakie będziemy mieć szczęście. Ciach. Wave Splash. Mamy, mamy, mamy. Nowa. Ok. Włączmy sobie muzyczkę dla podkręcenia klimatu. Dobra, mamy nową kartę. Ciach, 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 bam. Mamy 164 i niepowtarzające się karty. Może otwórzmy tutaj. Może otwórzmy ten booster. Ok, następna nowa karta. I następna. Nice. Dwie nowe karty. Fajnie. 166 niepowtarzających się kart. Ok, ale dzisiaj chciałbym zrobić szybki opening. Tylko jeszcze wyklikajmy te wszystkie rzeczy, co mamy do wyklikania. Daily, misje itp. Itd. Patrzcie. Jeszcze tylko tu klikniemy. Ok. Tak jak mówiłem wcześniej, za ten evencik, który jest tutaj na solo i jest ostatnie 4 dni bodajże, bo dzisiaj jest 8, a trwa do 12, więc jeszcze ciągle macie czas. Venusaur Drop Event poprzez granie tutaj, jak mówiłem, to jest do przejścia beginner, następny i następny poziom jest tylko i wyłącznie do przejścia, ten jest do ekspienia. Tutaj mamy klucze wejścia. O, mam nawet full już. Mam nawet już full. Dostajemy, jeżeli wygramy, gwarantowany prezent w postaci booster packu. Teraz sobie wszystkie je otwórzmy. Raz.
Ja to przyspieszę. Nieudany. Numer 1 nieudany. Numer 2. Okej, ale to nie jest to, o czym mówimy. Ale nie mieliśmy tej karty. Numer 3. Ajajajaj. Numer 4. No patrzcie, jaki niefart. Numer 5. No aż sam się uśmiecham do tego, co się dzieje. Dobra. To będzie z szóstym. Mogę claim all? Nie. Jaka ładna nutka z Heroesa trójki. Jo, serio? Szósty. Nic z tego. Siódmy. Okej, tej też nie mieliśmy karty. Ciekawy arcik, ale to nie jest to. Chyba ósmy. Mam nadzieję, że nie zgubiłem się w liczeniu. Jigglypuff. Nowa karta, nie mieliśmy jej, ale to nie jest ta karta, którą chcemy wycelować. Ustrzelić. Dziewiąty. Dobra, to już dostaliśmy. Ej, no troszkę nie fart. Ostatnio, jak grałem też w ten wcześniejszy event, znacznie wcześniej poleciała mi karta, którą chciałem, czyli ta karta, generalnie rzecz biorąc, która była no topową kartą z tego eventu. Dziesiąty.
Ej, no kurczę, może się okazać, że jeszcze będzie mi grać. Myślałem, że na spokojnie, bo tam około 20 kilku mam do otworzenia. Teraz będzie 11, a jest 20 kilka. Myślałem, że na spokojnie to ogarnę. A okaże się, że zaraz, że będę musiał mocno przysiąść i jeszcze giercować, żeby tą kartę dostać. Okej. Chyba 12. Jigglypuff znowu. Ej, no nie spodziewałem się. Myślałem, że na spokojnie to naprawdę będzie. Także jest ciężko. Myślałem, że będzie lżej. 13. Volume 2 promo A, Volume 2. Znów Jigglypuff. 14. Ej, no dajcie tą kartę. 15. Jigglypuff. 16. 17. Jestem zawiedziony. Ostatnio zrobiłem to bodajże w 10 powtórzeniach. Jeżeli się nie zgubiłem, to 18. Ej, no ja będę musiał grać to dalej. Ja co prawda mam tą kartę, no ale chodzi o to, żeby to z tego eventu zdobyć jednak, nie? Albo ten najładniejszy arcik. Jest! Właśnie o tym mówiłem. Kurde! Ja bałem, że nie będzie z tego nic, ale mamy to. Jest. Chyba 19 albo coś takiego, także no trzeba troszkę się postarać, widzowie. Ale mamy go. Tamtą normalną kartę Venusaura stage'u drugiego już mam, dawno miałem, ale chciałem ten rewersik ładny, no i mamy go. Pięknie. Także widzowie, opłaca się giercować.
Nice. Ale otwórzmy do końca. Jeszcze troszkę mamy, patrzcie. Rachubę już zgubiłem z tego szaleństwa, które tutaj mnie spotkało. Także na szczęście udało się. Już naprawdę myślałem, że będę musiał grać jeszcze. Znaczy i tak będę grał, no nie? Bo jeszcze jest 4 dni, mam sporo tego do wyfarmienia. Będę mógł sobie te karty zrobić na lepszą jakość, wykorzystując właśnie ten pyłek tutaj. Też o tym musimy pamiętać, że im więcej mamy kopii, tym lepsze karty, ładniejsze karty możemy tworzyć, nie? Tam one będą wtedy się... Skillowo, co? Numer drugi. Można? Nie dawało nic na początku? Proszę bardzo, ciach. No okej, okej. Coraz bardziej mi się to podoba. Ale jeszcze mamy ciągle boosterki. No, a mówiłem, że im więcej mamy kopii kart, tym możemy stworzyć je ładniejsze. Czyli bardziej błyszczące, efekt jakiegoś tam ognia. Różne rzeczy tutaj są do pozyskania, więc Greninja. Greninja. Nie wiem, czy dobrze wypowiedziałem. A, przy okazji, ostatni dzień Ponsa. Już więcej nie będzie, dopiero za rok, w listopadzie. Jeszcze mamy 2, 4, 6 bodajże. Proszę bardzo. Onix. Już troszkę irytuję wam, powiem tak szczerze. Nie jestem przyzwyczajony do noszenia, no może powiem tutaj wąsów. W moim przypadku to będzie zbyt dużo powiedziane. Proszę bardzo, można? Numero 3. Trzy ładne wenozaury wylosowane spośród dwudziestu kilku booster packów. Można, można, proszę bardzo, proszę grać.
Ale nie dostaliśmy, ten, co najśmieszniejsze, nie dostaliśmy tej normalnej wersji karty Venozaura na drugim stage'u Exa na przykład, którą mam co prawda, ale dostaliśmy tylko ten 3 razy najładniejszy arcik. Ale okej, nie będę się gniewał. Mam tamten. Gdzieś mi się udało wydropić z normalnych boosterów. Okej, ostatnie dwa. Pamiętajcie, że macie jeszcze 4 dni na to, aby to farmić. Później event się skończy i szansa przepadnie. Ostatni. Okej, teraz pokażę Wam na przykładzie tego Huntera, o co chodziło mi z tym, że mamy dużo kopii kart i możemy je zrobić ładniejsze. Patrzcie tu. Przechodzimy do wszystkich kart. Przechodzimy do wszystkich kart, które mamy. I w tym przypadku to były karty... Sekundeczkę. Tutaj te. Ale gdzie ona jest? A dobra, ona będzie na dole prawdopodobnie. Tu już jakieś ładne mamy arciki kart, no nie? O, tutaj mamy aż 10 kopii tych kart. Na niej mi jakoś nie zależy. Tamte wolę sobie jednak zachować, tak jak tutaj ten właśnie Venozaur. Ale kliknijmy sobie w to i możemy, patrzcie, zrobić lepszą wersję tej karty. Dobrze mówię, dobrze mówię. Możemy sobie za ten pyłek, który też dostawaliśmy. Ogólnie ten pyłek dostajemy z daily misji oraz, jak widzieliście, bardzo dużo tego pyłku dostałem za ten event, za otwieranie tych booster packów.
Open sleigh, fields we go, laughing all the way.
Okej.
The bells on bobtail ring, spirits bright.
Jednak mogłem.
What fun it is to ride and sing
I o co chodzi? Że ona teraz właśnie będzie taka lekko świecąca.
all the way.
I na następnym stage'u tego upiększania kart będzie to wyglądało tak gwiazdkowo troszkę, nie? Ale patrzcie, ile mamy tego. To ulepszmy sobie. Na 9 na 8 się zmniejszy liczba posiadanych kart, spoko, ale będzie ona chociaż ładniejsza. To jeszcze sobie tutaj upiększmy tą kartę. Patrzcie, jest teraz gwiazdkowa. Takiej jeszcze nie miałem. 158. Teraz takie, dobra, weźmy to, weźmy to, czemu nie? Będziemy mieć chociaż jedną taką jakąś ładną.
Mamy troszkę tego pyłku. Ciach. Patrzcie, teraz tak ona wygląda. Jeszcze zrobimy sobie ostatni stage, tak? Ostatni stage będzie wyglądał tak. Poświęćmy sobie. I o to właśnie chodziło mi z upiększaniem kart. Dodał jej jakiś taki efekt, no nie? No, zawsze coś ciekawego. Okej. A tutaj możemy też taki efekt zrobić. Oczywiście tego nie zrobię, bo szkoda mi tej karty. Za chwilę mogę nałożyć jej efekt Cards to Chain Exchange. Jedną kartę bym potrzebował spalić tak jakby, 500 tego pyłku i nadałbym jej efekt. Ale nie chcę tego robić. <laughs> A generalnie rzecz biorąc, jeszcze wam pokażę tylko tą kartę Venusaura, którą można też wygrać, a której wygrać mi się nie udało. Może jeszcze pogram i mi się uda. Czekajcie, o, to jest ta karta. Tą kartę również można wygrać, ale jeżeli mam być szczery, to tamta mi się bardzo podoba, dużo bardziej niż ta, więc tutaj jest Venusaur X, a tamten też jest Venusaurem X. Czekajcie, jeszcze tylko to sprawdzę i już kończę ględzić. Nie. To nawet lepiej. Dlaczego? A, heal 30 damage from this Pokémon, ok. Czyli tutaj się jednak różni to, bo oczywiście się healuje, spoko, ale tamten na Exie zadaje więcej, ale też lepiej, że nie mamy Exa, ponieważ przeciwnik, jeżeli karty niszczy nam kartę Exa, zdobywa od razu instant 2 punkty, no nie? Tak samo my oczywiście. Ale no, myślałem, że to jest vis-a-vis taka zwykła kopia, a to po prostu jest inna karta. Ale okej, mamy ją, udało się. W 3 egzemplarzach udało nam się ją zdobyć. Dobra, to tyle z openingu. Grajcie evencik, opłaca się.